Witam Was, moi drodzy. Ten rok szkolny kończymy tak nietypowo. Był to na pewno trudny okres i dla Was, i dla nas, nauczycieli. Szkoła bez Was, bez młodzieży, jest szkołą pustą i smutną. Czekamy na Was z utęsknieniem. Ale przed Wami zasłużone wakacje. Życzę Wam słońca, wielu wrażeń, pięknych wakacji, no i do zobaczenia we wrześniu.
Witajcie. Przede wszystkim gratulacje. Macie już w rękach swoje świadectwa, bądź za chwileczkę je odbierzecie i bardzo się cieszę, że w tym nietypowym i trudnym roku szkolnym, szczególnie w jego drugim semestrze, udało Wam się uzyskać tak dobre wyniki. Super sprawa, gratulacje. Chciałam Wam także za ten rok szkolny mocno podziękować. Tak jak wspomniałam, ten drugi semestr, zresztą wszyscy doskonale wiemy, był mocno nietypowy, wymagał od nas bardzo wiele wytężonej pracy, ale cieszę się, że wspólnymi siłami daliśmy radę. Jak to zazwyczaj w rodzince Cogito bywa, stanęliśmy na wysokości zadania, ogarnęliśmy temat i raz jeszcze bardzo Wam dziękuję. Przed nami czas wakacji, czyli czas wypoczynku, zasłużonego wypoczynku dla nas wszystkich. Życzę Wam, żeby te wakacje były pełne ciepła, pełne radości, pełne słońca, dobrej pogody, ale uważajcie na siebie w czasie tych wakacji. Pamiętajcie, że we wrześniu mamy się wszyscy razem zobaczyć, cali i zdrowi. Miejmy nadzieję tym razem już nie przez ekran komputera, telefonu, nie na Insta, nie na fejsie, ale miejmy nadzieję w murach naszej szkoły, w murach Cogito. Trzymajcie się ciepło, wypoczywajcie, udanych wakacji. Pa!
Trochę to pusto i samotnie, ale mam nadzieję, że od września będziemy już razem. Moi drodzy, trudny to był rok, ale przed nami okres wakacyjny, w związku z czym życzę Wam pogodnych, radosnych, wypoczynkowych wakacji. Moi drodzy, wszyscy trzymajmy kciuki, aby spotkać się razem we wrześniu, tak aby ta szkoła tętniła, tętniła życiem. Dziękuję i pozdrawiam.
Witam. W imieniu samorządu uczniowskiego chciałabym podziękować dyrekcji za zgody na kolejne zwariowane pomysły i pomoc w ich realizacji. Pani Asi Boratyńskiej za cierpliwość, dobrą radę i głowę pełną pomysłów. Nauczycielom i wychowawcom za wsparcie każdego samorządowego projektu. Wam, kochani, za chęci do wspólnej zabawy, propozycje kolejnych imprez i pomoc. Mam nadzieję, że nowy rok również będzie pełen dobrej zabawy i miło spędzonego czasu. Zdrowych i bezpiecznych wakacji.
Moi drodzy, kończy się ten bardzo dziwny rok szkolny. Mam nadzieję, że we wrześniu spotkamy się w szkole, w realu, nie online. A teraz życzę Wam wspaniałych, cudownych wakacji. Niech obostrzenia związane z koronawirusem nie popsują Wam dobrych humorów. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!
Cześć! Jako samorząd szkolny chciałybyśmy Wam gorąco podziękować za ten rok, który był dla nas, no powiedzmy, że niełatwy, nawet niecały. Dlatego chcemy Wam życzyć super wakacji, dużo uśmiechu, dużo wycieczek, oczywiście dużo zdrowia, co teraz najważniejsze i dziękujemy Wam wszystkim oraz nauczycielom, którzy naprawdę dużo pracy w tym roku musieli włożyć w to wszystko. No i wszystkiego co najlepsze i trzymajcie się wszyscy zdrowo i myślimy, że zobaczymy się we wrześniu i będzie już tak jak dawniej. I zachęcajcie wszystkich do rekrutacji, żeby składali papiery do naszej szkoły i wszystkiego co najlepsze.
Kochani, wakacje tuż, tuż. Czujecie ten morza szum, ptaków śpiew. Życzymy Wam bezpiecznych, radosnych, udanych,
słonecznych, pełnych zabawy i lenistwa wakacji.
My już jesteśmy właściwie spakowani, a Wy? Pozdrawiamy!
Witamy bardzo serdecznie. W imieniu uczniów chciałybyśmy podziękować wszystkim pracownikom szkoły oraz Radzie Pedagogicznej za trud włożony w organizację nauki podczas pandemii.
W każdej sytuacji mogliśmy liczyć na wsparcie.
Gdy coś było dla nas niezrozumiałe, natychmiastowo dostawaliśmy pomoc. Mamy nadzieję, że po wakacjach spotkamy się już w szkole. Chciałybyśmy również zaprosić wszystkich ósmoklasistów, którzy nie dokonali jeszcze wyboru szkoły, do Cogito. Uważamy, że będzie to najlepszy wybór.
Nie zawiedziecie się, dziękujemy.
Czekamy na Was
po szalonych wakacjach
w kuchni Cogito.
Zapraszamy i pozdrawiamy.
Cześć kochani, w imieniu samorządu szkolnego chciałabym Wam bardzo podziękować za ten rok szkolny. Był on dosyć nietypowy i trudny dla nas, ale myślę, że wszyscy sobie z nim super poradziliśmy. Mam nadzieję, że we wrześniu spotkamy się już wszyscy na szkolnym korytarzu. A na dzień dzisiejszy chciałabym Wam życzyć bezpiecznych i udanych wakacji.
Witam. Cieszę się, że można Was zobaczyć. Życzę wszystkim miłych, radosnych wakacji.
Droga młodzieży, kończymy ten nietypowy rok szkolny dla nas wszystkich. Było to ogromne wyzwanie dla nauczycieli, rodziców i uczniów. Mam nadzieję, że od września spotkamy się na korytarzach Cogito, na sali gimnastycznej, no i w ławach szkolnych. Tymczasem życzę Wam wspaniałych wakacji, pogodnych, pełnych atrakcji, no i oczywiście w dobrym towarzystwie. Bawcie się dobrze.
Drodzy uczniowie, dość nietypowo kończymy ten rok szkolny, ale mimo wszystko życzę Wam bezpiecznych wakacji pełnych atrakcji. Dbajcie o siebie i mam nadzieję, że już we wrześniu spotkamy się w Cogito na sali gimnastycznej. Pamiętajcie o aktywności. Pa!
Kochani uczniowie, dziękując za kolejny wspólnie przeżyty rok szkolny, chciałbym życzyć Wam i Waszym bliskim dobrych, udanych, bezpiecznych wakacji. Wróćcie wypoczęci, pełni entuzjazmu, optymizmu, siły. Czekamy na Was.
Rappelle-moi le jour et l'année. Rappelle-moi le temps qu'il faisait. Et si j'ai oublié, tu peux me secouer. Et s'il m'y prend l'envie m'en aller, enferme-moi et jette la clé. Aux piqûres des rappels, dis comment je m'appelle. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, guitare et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Si jamais j'oublie les jambes à mon cou, si un jour je fuis, rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. Rappelle-moi mes rêves les plus fous. Rappelle-moi ces larmes sur mes joues. Et si j'ai oublié,
Combien j'aimais chanter. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Si jamais j'oublie les jambes à mon cou, si un jour je fuis, rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. Oh, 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 oh. Rappelle-moi qui je suis si jamais j'oublie les jambes à mon cou, si un jour je fuis. Rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie.